Nigdy nie poznałem mojego dziadka Józefa. Znałem go tylko z opowieści mojej babci i z jednej wyblakłej fotografii stojącej na kredensie. Był dla mnie legendą. Człowiekiem, który pewnej sierpniowej nocy 1963 roku wyszedł z domu w sam środek szalejącej burzy i nigdy nie wrócił. Jego ciało nie zostało odnalezione. Przez całe moje dzieciństwo ta historia była jak mroczna bajka, a dziadek był duchem naszego domu. Aż do 2015 roku. Po śmierci babci odziedziczyłem stary, drewniany dom na Podlasiu. Podczas remontu, pod spróchniałymi deskami jego warsztatu, znalazłem coś, co zmieniło wszystko. Coś, co czekało w ciemności przez 52 lata, by opowiedzieć prawdziwą historię tamtej nocy. W naszej rodzinie mówiło się, że burza tamtej nocy nie była zwykłą burzą. Była to nawałnica stulecia. Babcia Maria, kobieta o oczach, które zdawały się nosić w sobie wieczny smutek, opowiadała, że niebo stało się czarne jak węgiel, a pioruny uderzały tak blisko, że drżały szklanki w kredensie. Wiatr zrywał dachy, a deszcz lał się z nieba jak wodospad. To właśnie w taką noc mój dziadek Józef miał wstać od stołu, narzucić na ramiona płaszcz i bez słowa wyjść na zewnątrz. Dziadek był cieślą i zegarmistrzem. Jego warsztat, przylegający do domu, był miejscem magicznym, pełnym zapachu drewna, oleju i starego metalu. Ludzie z całej wsi przynosili mu do naprawy zegary, a on ze spokojem i precyzją przywracał im życie. Był człowiekiem cichym, szanowanym, ale trzymającym się na uboczu. Babcia mówiła, że wojna zabrała mu radość i zostawiła w jego oczach cień, którego nigdy nie potrafiła zrozumieć. Oficjalna wersja, którą po kilku dniach poszukiwań przyjęła milicja, była prosta i tragiczna. Józefa musiał porwać nurt wezbranej rzeki lub trafił go piorun. W chaosie, jaki pozostawiła po sobie nawałnica, znalezienie ciała w bagnistych lasach Podlasia było niemożliwe. Sprawę zamknięto. Ale babcia nigdy w to nie uwierzyła. Józef znał tę ziemię jak własną kieszeń. Nie bał się burzy, coś innego go zawołało tej nocy, powtarzała przez lata. Dorastałem w cieniu tej tajemnicy. Postać dziadka była obecnością przez nieobecność. Był w tykaniu starych zegarów, które wciąż chodziły w domu, w zapachu jego warsztatu, do którego babcia nie pozwalała nikomu wchodzić, i w jej milczeniu, które stawało się coraz głębsze, gdy próbowałem zadawać pytania o jego przeszłość, o czasy sprzed ich ślubu. Dla świata mój dziadek był ofiarą sił natury, jednym z wielu, których los zabrał w tamtych trudnych czasach.
Dla mojej babci był miłością jej życia, która odeszła w niewyjaśnionych okolicznościach, a dla mnie był zagadką, której rozwiązania podświadomie szukałem przez całe życie. Nie wiedziałem, że rozwiązanie to leży dosłownie u moich stóp, ukryte pod podłogą domu, w którym się wychowałem. Historia jego zniknięcia stała się częścią naszej rodzinnej mitologii, opowieścią o sile natury i ludzkiej kruchości, ale w każdej legendzie kryje się ziarno prawdy. Czasem jest ono jednak tak głęboko ukryte, że potrzeba ponad pół wieku, by mogło zakiełkować i wydać owoc, w tym przypadku owoc bolesny, ale i oczyszczający. Dom dziadków na skraju Puszczy Białowieskiej był jak kapsuła czasu. Po zniknięciu Józefa babcia Maria zamroziła jego świat. Jego warsztat pozostał nietknięty. Na stole leżały te same narzędzia, w imadle tkwił ten sam kawałek drewna, a na gwoździu wisiała jego wysłużona lniana koszula. Babcia codziennie ścierała tam kurze, jakby czekała, że dziadek lada chwila wróci i dokończy pracę. Było to jej ciche, codzienne czuwanie, które trwało 52 lata. Jako dziecko uwielbiałem spędzać czas w tym domu, ale zawsze czułem w nim jakąś niewidzialną obecność. Kiedy pytałem babcię o dziadka, jej twarz tężała, pokazywała mi jego zdjęcie, mówiła, że był dobrym człowiekiem i świetnym rzemieślnikiem, ale gdy próbowałem pytać o jego młodość, o czasy wojny, zmieniała temat lub zaczynała płakać. Nauczyłem się nie pytać. Zrozumiałem, że są drzwi, których w tym domu nie wolno otwierać. Babcia Maria zmarła spokojnie we śnie w 2015 roku, w wieku 92 lat. Do samego końca wierzyła, że Józef wróci. W swoim testamencie zapisała mi stary dom z jedną prośbą, bym nigdy nie sprzedawał warsztatu, bo to dusza tego miejsca. Po jej śmierci przyjechałem na Podlasie, by uporządkować rzeczy i zdecydować, co dalej. Dom był w złym stanie, wymagał generalnego remontu. Wchodząc do warsztatu po raz pierwszy od lat, poczułem się jak archeolog wchodzący do nietkniętego grobowca. Wszystko było na swoim miejscu, powietrze było gęste od zapachu terpentyny i starego drewna. Na ścianach wisiały dziesiątki zegarów, które dawno przestały chodzić. Ich milczące tarcze zdawały się odmierzać czas, który zatrzymał się w 1963 roku. To właśnie wtedy podjąłem decyzję, że wyremontuję ten dom i przywrócę mu życie na pamiątkę dziadków.
Remont rozpocząłem od wymiany starych drewnianych podłóg. W warsztacie pod ciężkim dębowym stołem deski były najbardziej zniszczone. Gdy zacząłem je podważać, jedna z nich złamała się w niezwykły sposób. Pod nią nie było zwykłej ziemi, ale niewielka, pusta przestrzeń. Coś jak schowek. Serce zabiło mi mocniej. Zaświeciłem latarką i w mroku dojrzałem mały, skórzany mieszek. Ręce mi drżały, gdy sięgałem po znalezisko. Mieszek był stary, skóra była twarda i popękana. Rozwiązałem rzemień i wysypałem zawartość na dłoń. Był tam srebrny, pamiątkowy zegarek kieszonkowy, ten sam, który widziałem na jedynym zdjęciu dziadka. I był tam jeszcze jeden przedmiot. Mała, metalowa odznaka z wizerunkiem orła i skrzyżowanych mieczy oraz zwinięty w rulon pożółkły kawałek papieru. Rozwinąłem delikatnie kawałek papieru. Była to odręczna notatka napisana ołówkiem kopiowym. Pismo było wyblakłe, ale wciąż czytelne. Była to lista 5 nazwisk, a obok każdego z nich krótka adnotacja. Zdrada, zginął, zaufany. Przy ostatnim nazwisku, które było podkreślone, widniał tylko jeden wyraz – on. Obok listy znajdował się mały, naszkicowany symbol, wilczy łeb wpisany w trójkąt. Poczułem dreszcz. To nie była zwykła pamiątka, to była wiadomość. Otworzyłem kopertę zegarka. Wskazówki zatrzymały się na godzinie 2:17. Z tyłu wygrawerowane były inicjały JK i data 1944. To był kolejny element, który nie pasował do historii. Nazwisko mojego dziadka brzmiało Malinowski. Kim był JK? I co oznaczała ta odznaka? Czułem, że trzymam w ręku klucz do tajemnicy, której babcia strzegła przez całe życie. Zacząłem własne, prywatne śledztwo. Jako dziennikarz historyczny miałem dostęp do archiwów i baz danych, o których zwykły człowiek mógłby tylko pomarzyć. Zacząłem od symbolu wilczego łba. Po kilku dniach poszukiwań znalazłem. Był to znak rozpoznawczy jednego z oddziałów partyzanckich Armii Krajowej działającego na terenie Polesia w czasie wojny. Oddział ten słynął z brawurowych akcji, ale po wejściu Armii Czerwonej został rozbity, a jego członkowie byli tropieni i mordowani przez NKWD i UB. W archiwach Instytutu Pamięci Narodowej odnalazłem listę członków tego oddziału. I wtedy wszystko zaczęło się układać. Na liście znajdowały się 4 z 5 nazwisk z notatki dziadka.
Piątego, tego podkreślonego, nie było. Ale było tam inne nazwisko, które zmroziło mi krew w żyłach. Porucznik Józef Kalinowski, pseudonim Jastrząb, dowódca oddziału, JK 1944. To był mój dziadek. Mój dziadek, Józef Malinowski, cichy cieśla z Podlasia, był w rzeczywistości legendarnym dowódcą partyzanckim, jednym z żołnierzy wyklętych, który po wojnie musiał zniknąć, by przeżyć. Zmienił nazwisko, osiadł w zapadłej wsi, ożenił się i założył rodzinę. Myślał, że uciekł przed przeszłością, ale przeszłość, jak się okazało, miała go odnaleźć w najmniej spodziewanym momencie. Ta wiedza rzuciła nowe światło na wszystko, na jego milczenie, na cień w jego oczach, o którym mówiła babcia, na jej strach przed zadawaniem pytań. Ona musiała wiedzieć, musiała znać jego sekret i żyć w ciągłym lęku, że kiedyś zostanie odkryty. Zniknięcie w czasie burzy przestało być tragicznym wypadkiem. Zaczęło wyglądać na coś znacznie gorszego, na egzekucję. Zacząłem szukać ludzi z listy. Czterech z nich nie żyło, zginęli w obławach UB w latach 50. lub zmarli w więzieniach. Ale piąty, ten oznaczony jako zaufany, żył. Był to 90-letni starzec, mieszkający w domu opieki w Gdańsku. Nazywał się Kazimierz Wójcik. Pojechałem do niego, nie wiedząc, czego się spodziewać. Pokazałem mu odznakę i listę imion. Starzec zbladł i zaczął płakać. Milczał przez ponad 60 lat. Teraz postanowił mówić. Opowiedział mi historię ich oddziału, o walce z Niemcami, a potem z Sowietami. Opowiedział mi o odwadze mojego dziadka, porucznika Jastrzębia. Ale opowiedział mi też o zdradzie. W ich oddziale był informator UB, który wydał ich kryjówkę. Był nim ten szósty człowiek, którego nazwiska nie było na oficjalnej liście, ale który był na kartce mojego dziadka, podkreślony z adnotacją on. Nazywał się Stefan Kłos. Kłos w zamian za darowanie życia poszedł na pełną współpracę z UB. To on identyfikował i wydawał swoich dawnych kolegów, ale była jedna rzecz, której UB pragnęło najbardziej. Przed rozbiciem oddziału Jastrząb ukrył archiwum oddziału, listy członków, meldunki, a przede wszystkim listę konfidentów i zdrajców. Ten skarb, który mógł skompromitować wielu ludzi robiących kariery w nowym systemie, był bezcenny. A miejsce jego ukrycia znał tylko mój dziadek. Kazimierz opowiedział mi, że przez lata UB próbowało namierzyć Jastrzębia. W końcu na początku lat 60. trafili na jego ślad. Dowiedzieli się, że żyje pod nazwiskiem Malinowski w małej wsi na Podlasiu. Wiedzieli, że nie mogą go po prostu aresztować. Był zbyt znaną postacią w podziemiu. Jego proces mógłby wywołać niepokoje.
Postanowili działać po cichu, a idealną osobą do tego zadania był Stefan Kłos, jego dawny podkomendny i zdrajca. Wtedy zrozumiałem znaczenie burzy. Była ona idealną przykrywką. W chaosie i zamieszaniu, jakie panowały tamtej nocy, nikt nie zwróciłby uwagi na obcy samochód we wsi, nikt nie usłyszałby krzyków zagłuszonych przez grzmoty. Ktoś przyjechał do mojego dziadka tamtej nocy. Przyjechał po jego sekret, a zegarek i notatka ukryte w ostatniej chwili były jego testamentem, niemym świadectwem tego, co naprawdę się wydarzyło. Wróciłem do domu na Podlasiu z ciężkim sercem. Patrzyłem na warsztat dziadka w zupełnie nowy sposób. To nie było tylko miejsce pracy, to była jego twierdza, jego ostatni bastion. I to tutaj, wśród zapachu drewna i tykania zegarów, rozegrał się ostatni akt jego życia. Musiałem dowiedzieć się, co stało się w środku. Z pomocą Kazimierza Wójcika i historyków z IPN złożyłem ostatnie fragmenty układanki w całość. Stefan Kłos, zdrajca, po wojnie zrobił karierę w aparacie bezpieczeństwa. Był znany ze swojej brutalności i skuteczności. To jemu powierzono zadanie ostatecznego rozwiązania sprawy Jastrzębia. W sierpniową noc 1963 roku, wykorzystując potężną burzę jako osłonę, Kłos wraz z dwoma innymi funkcjonariuszami UB przyjechał do domu mojego dziadka. Musieli go zaskoczyć. Dziadek nie spodziewał się, że po tylu latach spokoju przeszłość zapuka do jego drzwi. Babcia opowiadała, że siedzieli przy kolacji, kiedy usłyszeli walenie do drzwi. Dziadek kazał jej zostać w kuchni, a sam poszedł otworzyć. Rozmowa musiała toczyć się w warsztacie. Kłos na pewno próbował go zmusić do wyjawienia miejsca ukrycia archiwum. Groził, szantażował, może nawet torturował. Dziadek musiał zdawać sobie sprawę, że to jego koniec, że nie wyjdzie z tego żywy. W jakimś momencie, być może pod pretekstem pójścia po wodę lub narzędzia, udało mu się na chwilę zostać samemu. To wtedy musiał podważyć deskę w podłodze i ukryć zegarek z notatką. To była jego polisa ubezpieczeniowa dla prawdy. Zegar, który zatrzymał się o 2:17, wskazywał dokładny czas, kiedy rozegrał się finał dramatu. Nie było świadków, ale mogę sobie wyobrazić, co stało się dalej. Dziadek, mimo swojego wieku, był wciąż silnym mężczyzną. Musiał stawić opór. W warsztacie podczas oględzin z ekspertami znaleziono na jednej ze starych belek ślady, które mogły być śladami po kulach, starannie zatarte i zamalowane.
Prawdopodobnie został tam zamordowany. Jego ciało wywieziono w środku nocy i zakopano w nieznanym miejscu w głębi puszczy. Burza była idealnym alibi. Rano, gdy babcia z przerażeniem odkryła, że Józefa nie ma, a w warsztacie panuje dziwny porządek, Kłos i jego ludzie byli już daleko. Milicja, która przyjechała na miejsce, przeprowadziła powierzchowne śledztwo. Raport, który odnalazłem w archiwach, był pełen sprzeczności i niedomówień. Było jasne, że sprawę zatuszowano od samego początku. Stefan Kłos zmarł w latach 90. jako szanowany emeryt, nigdy nie niepokojony przez wymiar sprawiedliwości. Zabójstwo mojego dziadka było jedną z tysięcy bezimiennych zbrodni tamtego systemu. Zbrodnią doskonałą, która nigdy nie miała wyjść na jaw. Ale mordercy nie wzięli pod uwagę jednej rzeczy – miłości i pamięci, i tego, że prawda jak woda zawsze znajdzie sobie drogę, nawet jeśli musi czekać na to ponad pół wieku pod podłogą starego warsztatu. Poznanie prawdy było dla mnie i dla mojej rodziny wstrząsem, ale i wyzwoleniem. Mój dziadek nie był ofiarą ślepego losu. Zginął jak żołnierz w walce, broniąc swoich ideałów i tajemnic do samego końca. Jego historia, wydobyta z mroku, przywróciła mu honor i godność. Złożyłem wniosek do Instytutu Pamięci Narodowej o jego pełną rehabilitację i uznanie go za ofiarę zbrodni komunistycznej. Dzięki zeznaniom Kazimierza Wójcika i dowodom, które znalazłem, udało się to osiągnąć. W 2017 roku odbyła się oficjalna uroczystość. Imię porucznika Józefa Kalinowskiego Jastrzębia zostało wpisane na listę bohaterów walki o niepodległość. W jego rodzinnej wsi odsłonięto tablicę pamiątkową. Wreszcie po tylu latach otrzymał należny mu szacunek. Babcia nie doczekała tej chwili, ale wiem, że gdzieś tam na górze uśmiechała się z ulgą. A co z archiwum, którego tak zaciekle bronił? Tego sekretu dziadek zabrał ze sobą do grobu. Być może to i lepiej. Być może wiedział, że jego ujawnienie przyniosłoby więcej bólu niż pożytku, otwierając stare rany i niszcząc życie kolejnym pokoleniom. Najważniejszym skarbem, jaki po sobie zostawił, nie było złoto ani dokumenty, ale historia jego życia. Dowód na to, że nawet w najciemniejszych czasach można zachować honor. Wyremontowałem dom dziadków.
Ale warsztat pozostawiłem nietknięty, dokładnie takim, jakim go zastałem. Stał się on prywatnym muzeum, miejscem pamięci. Na dębowym stole w szklanej gablocie leży teraz srebrny zegarek kieszonkowy. Jego wskazówki wciąż pokazują godzinę 2:17. Obok leży pożółkła kartka z listą imion i mała metalowa odznaka z wilczym łbem. Czasem, gdy siedzę tam wieczorami, w ciszy przerywanej tylko przez cykanie świerszczy, mam wrażenie, że słyszę echo tamtej burzy. Ale to już nie jest dźwięk pełen grozy. To dźwięk historii, która znalazła swój finał. Historia człowieka, który wyszedł w burzę, by stawić czoła swoim demonom. I choć fizycznie przegrał, jego duch zwyciężył. Srebrny zegarek mojego dziadka odmierzał czas w ukryciu przez 52 lata. Czekał cierpliwie, aż ktoś go odnajdzie i zrozumie jego nieme przesłanie. Dziś jest symbolem dla całej naszej rodziny. Przypomina nam, że prawda jest cierpliwa i że czas, nawet ten zatrzymany, w końcu nadejdzie. Zegar przestał bić, ale jego czas w końcu nadszedł.